Jak widać, tutaj nie jest Anglo-Ameryka. Białystok, jak widać, tu nie jest cerkiew, nie rządzi biskup Jakub diecezji białostocko-gdańskiej. Nie ma prawosławia, nie ma świadków Jehowy, nie ma mormonów, nie ma ewangelików, nie ma ludzi, proszę Państwa, wiary. Taką czystkę uczynił szatan diabeł i on to miał na celu. Tutaj Szydło walczyła z tym pięćset plus, żeby dać pięćset plus, ale te rodziny i te dzieci od maleńkości są jak te gady złośliwe, które Izraelici wybijali, jak szli przez, wiesz, ziemie pogańskie do ziemi obiecanej. Wytępisz ich, wszystkich wytępisz ich. I duże i małe gadziny, wytępisz ich. Że tam na Ochocie Halina Wróblewska głosiła, to mówiła, że takie pytanie babka dała. A dlaczego Jahwe kazał Izraelitom mordować i dorosłych ludzi, i, i małe dzieci? A proszę pani, ona mówi, Halina Wróblewska, a gdyby u pani w domu zadomowiła się żmija i miałaby małe, to co pani by najpierw wytępiła, albo co pani wytępiła, a czego pani by nie wytępiła? I ta babka się wściekła, wszystko bym wytępiła. No to czyli, że człowiek wtedy się nie zastanawia. Katolicy wtedy się nie zastanawiają, tak? Jak jest wojna, trzeba sobie pomagać.